O Maryjo, Matko i Królowo, oto staję dzisiaj przed Tobą w tym szczególnym miejscu, gdzie zostawiłaś nam tak wielki znak dla naszego narodu. Twoje spływające łzy po Twoim obliczu. Te łzy, które były wyrazem bólu. Dzisiaj szczególnie przychodzimy do Ciebie u końca tego dwa tysiące dwudziestego roku, Matko, aby przeprosić za wszelkie nasze odejścia, grzechy, za wszelką momenty, kiedy obraziliśmy Ciebie, o Matko i Królowo Polski. Przychodzimy do Ciebie, przychodzę, aby powierzyć Ci całą parafię, aby powierzyć Ci wszystkich, którzy przybywają, którzy pragną ofiarować się Tobie w szczególny sposób, a zwłaszcza chorych, cierpiących. O Matko, przychodzimy na koniec tego roku, aby mówić Tobie: Maryjo, Ty jesteś naszą Królową. Ratuj nas. Chcemy wycierać Twoje łzy, ale też chcemy nieustannie przepraszać za wszelkie bluźnierstwa, za wszelkie profanacje. O Matko i Królowo, wołamy do Ciebie, ulituj się nad nami. Maryjo, weź nas pod swój macierzyński płaszcz w tym nowym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i prowadź nas do Jezusa. Amen.